No dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj witam Was w filmie Monthly Reset. Taki film powinien pojawić się na końcu lutego, ale po prostu jakoś się nie wyrobiłam w czasie, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam to za bardzo przeszkadzało. Ja sobie taki reset zrobiłam pod koniec miesiąca, natomiast ciężko było mi akurat w tamtym czasie to nagrać, więc jestem dzisiaj. I dzisiaj pogadamy sobie właśnie o tym, jak mi minął luty i zaplanujemy sobie razem marzec. Więc jeżeli lubicie takie filmy, to zapraszam do oglądania dalej. I wzięłam sobie tutaj telefon, żeby mieć przed oczami tą listę właśnie rzeczy, które sobie zaplanowałam na luty, ale zanim to, to jeszcze chciałabym go tak bardziej ogólnie podsumować. I jeśli chodzi o luty, to był to dla mnie miesiąc taki ciężki i mam wrażenie, że w ogóle jest tak co roku, że zawsze ten luty, ta końcówka zimy już jest taka totalnie na wykończeniu i, i tak naprawdę to już jest tylko ten moment, że ja próbuję przetrwać dosłownie do wiosny. No i ten luty też trochę taki był, że miałam dużo jakichś takich planów, dużo chciałam zrobić, a finalnie okazało się, że bardzo mało rzeczy gdzieś tam udało mi się zrealizować i rzeczy, które teoretycznie były moim priorytetem, po prostu przestały nim być, bo e, tak jakoś przygniotła mnie taka szara rzeczywistość i taka szara codzienność i ten brak pogody, brak słońca, że nie miałam kompletnie, totalnie energii i właśnie próbowałam ten miesiąc przetrwać, więc y, zostawmy ten miesiąc za sobą, mamy już y, marzec, ja już czuję wiosnę, już czuję ten, wiecie, świeży powiew i czuję, że po prostu teraz już będzie tylko lepiej. I jeśli chodzi właśnie o rzeczy, które sobie zaplanowałam na luty, to tutaj wyszłam sobie trochę z taką strukturą, że sobie ustalam trzy główne priorytety na dany miesiąc, a cała reszta to są jakieś takie dodatkowe. I pierwszy z nich to było pracować nad techniką ćwiczeń. No i faktycznie mogę powiedzieć, że pracowałam bardzo mocno nad tą techniką ćwiczeń, ale jeśli chodzi ogólnie o treningi siłowe i tak dalej, to zaraz sobie do tego przejdziemy, bo mm, troszeczkę mi się gdzieś tam w ciągu e, miesiąca pozmieniało i e, troszeczkę właśnie planuję zmodyfikować tą swoją aktywność. Ale jeśli chodzi o luty, to naprawdę, jeżeli już robiłam trening siłowy, to bardzo mocno starałam się na tym, żeby właśnie pracować nad techniką, nagrywać się, wysyłać to osobie, z którą konsultowałam, czy ta technika jest poprawna i tak dalej. I też czułam różnicę, jeśli chodzi właśnie o te ćwiczenia, bo zaczynałam czuć po prostu mięśnie, które faktycznie powinnam czuć. Kolejny punkt to była nauka angielskiego, powrót do lekcji, wiecie, takich konwersacyjnych.
I to się jak najbardziej udało. E, powróciłam właśnie do lekcji, zapisałam się na lekcję raz w tygodniu. E, tutaj jeszcze tylko mam troszeczkę taki duży problem z tym, żeby w ciągu tygodnia sobie jakoś sensownie zaplanować tą naukę, bo o ile pojawiam się na zajęciach i wykorzystuję naprawdę tak totalnie tą godzinę i też później, e, kiedy dostaję właśnie jakieś ćwiczenia i tak dalej, to wszystko to wykonuję tak, żeby być gotową na następne zajęcia, to trochę mam takie poczucie, że gdzieś w ciągu tygodnia e, za mało mam tej nauki takiej aktywnej i trochę właśnie próbuję jeszcze znaleźć dla siebie ten taki idealny, że tak powiem, balans, jeśli chodzi właśnie o wyrabianie nawyku nauki angielskiego. Nie chciałabym też, wiecie, uczyć się tak słówek w oderwaniu totalnie od jakiegoś kontekstu, więc będę musiała na pewno jeszcze nad tym popracować, żeby wyrobić sobie po prostu rutynę taką na co dzień, ale jeśli chodzi o ten punkt, to jak najbardziej go odznaczam. No i ostatni punkt to było stworzenie strategii inwestycyjnej i założenie pierwszych produktów inwestycyjnych. I powiem Wam, że ja w styczniu się mocno zajarałam tematem inwestowania i zaczęłam w tym bardzo mocno siedzieć, zaczęłam czytać i tak dalej, dowiadywać się różnych rzeczy. I ten luty przez to, że miałam tak duży spadek po prostu nastroju i tak dużo się działo w mojej głowie, to miałam wrażenie, że przyswajanie znowu kolejnych rzeczy dotyczących finansów, inwestowania i tak dalej, to już jest za dużo i po prostu ten temat w lutym mnie totalnie przerósł i nie zrobiłam w tym kierunku kompletnie nic, więc tego punktu sobie nie odznaczam, dlatego że nie posunęłam się absolutnie w budowaniu swo- swojego portfela inwestycyjnego do przodu. Po prostu ten temat na razie odłożyłam w czasie, ale na pewno ten temat się w tym roku musi wydarzyć. No i teraz mam takie dodatkowe rzeczy, które sobie zapisałam. Codzienny ruch, spacery, treningi siłowe, bieganie, joga, pilates. Jak najbardziej sobie to odznaczam, dlatego że naprawdę byłam aktywna praktycznie każdego dnia. Kolejny punkt to był, to był meal planning i meal prep i to też jak najbardziej się udało. Bardzo rzadko zamawiamy już teraz coś do domu. Ja naprawdę staram się um, po prostu planować posiłki takie, które mi będą smakować i takie, które będę chciała jeść. No i też podjęłam się trochę takiego sama wyzwania, jeśli chodzi o mój dom, żeby po prostu zużywać absolutnie wszystko do zera, co mam gdzieś tam w szafkach i kombinuję na wszystkie sposoby, żeby to jedzenie pozużywać, ale przy tym, żeby to było też właśnie smaczne i żeby trochę może pobudzić tą swoją kreatywność. Więc jak na razie planowanie posiłków i właśnie przygotowywanie posiłków wcześniej idzie mi super. Codzienne czytanie totalnie bez problemu. Mam wrażenie, że już wyrobiłam sobie tak dobry nawyk czytania, że czytam rano i wieczorem zawsze. Czasem zdarza się, że czytam też w ciągu dnia, ale jeśli chodzi o wieczór, to jest dla mnie tak zwane, tak zwany nawyk nienegocjowalny. Ja po prostu nie jestem w stanie zasnąć bez książki już teraz. Zaplanować wyjazdy na ten rok, kupić bilety, jeśli będzie to możliwe. Też sobie to odhaczam, dlatego że dwa wyjazdy mam już zaplanowane i mam kupione pierwsze rzeczy. Na jeden wyjazd mam już kupione Bilety lotnicze i bilety do jakiegoś konkretnego miejsca. Więc już się w tym kierunku posunęłam i bardzo się cieszę, bo już wiemy mniej więcej, czego się spodziewać i no jestem po prostu na to bardzo podekscytowana, ale nie mówię gdzie, nie mówię kiedy i tak dalej, bo już też mam taką nauczkę, że nie mówię o konkretnym wyjeździe, dopóki on się nie wydarzy, dopóki ja już na nim nie będę, dlatego że już miałam dwie takie sytuacje, że już byłam pewna, już byłam spakowana i nagle po prostu zostały te wyjazdy odwołane, więc ym, na razie po prostu nie, ym, nie mówię nic, powiem jak się wydarzą. Kolejny punkt to był digital declutter. No i to mi się też nie udało. Jeśli chodzi ogólnie o taki minimalizm cyfrowy, to jakby ja to praktykuję. Natomiast miałam w założeniu, jeśli chodzi o ten punkt, taki declutter w stylu skonfigurowania każdego z urządzeń pod konkretną czynność. Jakoś tak po prostu w trakcie miesiąca straciłam w ogóle zainteresowanie tym tematem i wydawało mi się już to takie może troszeczkę za bardzo naciągane, więc nie czułam tego kompletnie i tego nie zrobiłam, więc tego nie odhaczam. Kolejny punkt to było piętnaście minut porządków i to się jak najbardziej udało. Wyrobiłam już sobie trochę taki nawyk, że staram się po prostu na bieżąco robić rzeczy, które widzę, że wymagają jakiegoś zrobienia w domu. Nie odkładam tego na sobotę, nie odkładam tego na weekend, nie odkładam tego na jutro, na później, tylko jeżeli, nie wiem, potrzebuję zmienić pościel, to po prostu ją zmieniam i się nie zastanawiam i nie czekam na, nie wiem, właśnie na jakąś lepszą okazję. I to jest super. Chciałabym to na pewno utrzymać, bo dzięki temu po prostu w moim mieszkaniu jest ciągle porządek, ciągle i ja nie poświęcam później paru godzin swojej soboty, żeby posprzątać całe mieszkanie, tylko na bieżąco jest po prostu czysto. Bardzo mi się to podoba i na pewno będę chciała to kontynuować. Kolejny punkt to było odłożyć brakującą kwotę na leczenie ortodontyczne. No i jak widzicie, ja już aparat założyłam i okazało się, że po prostu musiałam tą kwotę wpłacić nie za parę miesięcy, tak jak myślałam, tylko po prostu musiałam tą kwotę wpłacić przy kolejnej wizycie. Więc ja tak naprawdę dzięki temu, że mam zbudowaną poduszkę finansową i mam zbudowane jakieś fundusze awaryjne i tak dalej, to bez problemu mogłam ten koszt leczenia ortodontycznego pokryć już teraz, w tym momencie. Nie musiałam, wiecie, zbierać na to dodatkowej kwoty, jeżeli właśnie okazałoby się, że muszę zapłacić wcześniej, co się zresztą okazało. No i teraz po prostu kolejne miesiące to będzie odbudowanie poduszki finansowej, dlatego że po prostu z tej poduszki finansowej zabrałam te środki na właśnie to leczenie ortodontyczne, ale odznaczam sobie to dlatego, że po prostu już to opłaciłam i mam już całe leczenie, że tak powiem, zapłacone i jestem mega z tego powodu Zadowolona, ale też dumna, że właśnie przez te wiele lat tak bardzo e, starałam się ogarnąć te swoje finanse, że teraz każdy taki wydatek większy nie jest dla mnie stresujący, tylko po prostu mogę go zapłacić i się tym nie przejmować. I to jest dla mnie taki sygnał, że robię to dobrze i że na pewno będę chciała w tym kierunku dalej iść. Kolejny punkt to było opublikować cztery filmy na YouTube i to się nie udało, opublikowałam trzy, więc sobie tego po prostu nie odznaczam. Częstsze publikowanie na Instagramie, na Instagram Stories, to się też nie udało, publikowałam raczej rzadko. No i to się w sumie wiązało z tym, że nie czułam się najlepiej i też nie czułam jakiejś takiej potrzeby publikowania na stories, bo no po prostu tego nie czułam, więc no nie odznaczam tego, bo się to nie wydarzyło. No i ostatni punkt to było nagranie podcastu z inną osobą i to się udało i to było bardzo e, fajne doświadczenie, ale wiem, że to był pierwszy raz, kiedy taki podcast nagrywałam z kimś, z jakąś inną osobą. I tak jestem bardzo z siebie zadowolona, że się tego w ogóle podjęłam i było to naprawdę bardzo, bardzo fajne doświadczenie. No i jeszcze raz podrzucę Wam link do wysłuchania tego podcastu na dole w opisie, bo ja go wrzucałam w którymś z filmów, ale już teraz nawet nie pamiętam w którym, więc w tym filmie jeszcze raz go wrzucę. No i ostatnia rzecz to była taka lista przyjemności i powiem Wam, że tutaj totalnie po prostu um, poległam, bo mam wrażenie, że właśnie jak jest ze mną gorzej, to ja nie potrafię sprawiać sobie przyjemności, tylko ja tak, wiecie, siedzę trochę w tym, w tej złej energii. I to jest też właśnie coś, nad czym na pewno chciałabym popracować, żeby e, robić więcej przyjemnych rzeczy w momencie, kiedy nie czuję się najlepiej, bo to wtedy sprawia, że ja się z tego, z tej złej energii wyciągam, jakoś tak, wiecie, wychodzę, a nie tak właśnie siedzę w tych złych emocjach. Więc jeśli chodzi o przyjemności, no to miałam pierwsze zajęcia z jogi, pokazywałam Wam na vlogu e, właśnie puppy jogę, to było jeszcze w lutym, więc sobie to odznaczam. E, miało być solo date e, i wyjście do kina i powiem Wam, że nawet sobie zarezerwowałam tą, ten, e, te, to wyjście do kina, kupiłam bilet, ale tego dnia czułam się tak źle, bolała mnie tak strasznie głowa, że ostatnie, o czym myślałam, to żeby pójść po prostu do kina i wyjść z domu, więc się to nie wydarzyło, bilet mi po prostu przepadł, ale na pewno chciałabym to zrobić w marcu. Zwłaszcza, że jest Dzień Kobiet i to jest taki dzień, w którym chciałabym dla siebie zrobić po prostu coś fajnego, coś miłego. Kolejna rzecz to był masaż i tutaj w sumie podobnie jak z tym kinem miałam już zarezerwowaną wizytę na konkretny dzień i niestety po prostu w tym akurat wypadku pan dzwonił, że musi po prostu tą wizytę odwołać, przełożyć. No i po prostu musiałam ją przełożyć na marzec, bo nie było innych już terminów w lutym. Była przetestowana nowa kawiarnia To była kawiarnia Typika na Towarowej albo na Kolejowej, na Kolejowej chyba czterdzieści siedem. Bardzo fajna przestrzeń, właśnie w takim klimacie, że można sobie tam popracować. Właśnie to totalnie przestrzeń stworzona do tego, żeby sobie tam pójść i popracować. Bardzo, bardzo fajna. Jeśli chodzi o nową restaurację, to nie. To nie przetestowałam nic nowego, no bo tak naprawdę byłam jeszcze w, w innym miejscu, byłam w Serso Bajgle, ale nie traktuję tego jako restaurację, bo to jednak mimo wszystko była bardziej też kawiarnia, więc tak naprawdę dużo było takich miejsc właśnie bardziej w stylu kawiarni, a takiej typowej restauracji no nie było w tym miesiącu, więc sobie tego nie odznaczam. Więc tak wyglądał mój luty. Jak widzicie, nie było tego jakoś um, mało, trochę tych rzeczy sobie zaplanowałam, ale jak to planowałam, to miałam takie poczucie, że to nie jest takiego, wiecie, nic nadzwyczajnego i że spokojnie mi się to uda zrealizować, no ale okazało się, że nie do końca. Natomiast jeśli chodzi o marzec, to mam już trochę inne podejście do tego miesiąca i na pewno chciałabym, żeby ten miesiąc był po prostu na takie uziemienie, na takie, na taką czystą, nową, świeżą kartę. Nie chcę na siebie narzucać nie wiadomo jak dużo rzeczy, bo chciałabym po prostu wejść w tą wiosnę z taką czystą głową i z taką czystą energią i z taką świeżą energią, więc chciałabym po prostu bardziej cieszyć się tym okresem, w którym tak wszystko, wiecie, kwitnie, w którym robi się cieplej i myślę, że kwiecień będzie dla mnie miesiącem trochę bardziej taki in, trochę bardziej intensywnym, więc marzec chcę zrobić miesiącem totalnego spokoju i takiego, wiecie, powrotu do siebie. Zwłaszcza, że właśnie ostatnio, wiecie, zaczęłam terapię i bardzo dużo jakoś tak rozkminiam różnych rzeczy, tworzę sobie wszystko tak jakby na nowo i potrzebuję tego czasu, który mnie nie będzie odrywał do innych, że tak powiem, czynności. Więc ten marzec będzie taki totalnie na spokojnie. I jeśli chodzi o trzy priorytety, które sobie wypisałam, to będzie to powrót do codziennej jogi i do medytacji. Ja już miałam taki moment w, w swoim życiu, że naprawdę regularnie praktykowałam tą jogę i uwielbiałam to i chciałabym po prostu wrócić do tego codziennego robienia jogi, do codziennej praktyki. Nie raz na jakiś czas, tylko do robienia jej codziennie. I to tak naprawdę chciałabym robić w połączeniu z medytacją, niekoniecznie jedno po drugim, ale chciałabym właśnie, żeby to były takie dwie rzeczy, które są takie mocno uziemiające, które sprawiają, że ja właśnie trochę bardziej sama siebie czuję i sama czuję swoje ciało i umiem się tak jakby połączyć ze sobą. I dla mnie joga i medytacja to jest, to są właśnie dwie najlepsze rzeczy do poczucia się lepiej, kiedy czuję się gorzej. I jakoś tak do tej pory tego nie doceniałam, ale widzę, kiedy tego nie robię, że faktycznie zaczynam wchodzić już w taki stan, który mi się mniej podoba. Więc codzienna joga i medytacja. Dajcie znać, czy na przykład od kwietnia chcielibyście zrobić ze mną taki challenge jogowy, to może na Instagramie sobie zrobimy coś takiego. Myślę, że z Adrien, dlatego że ona bardzo często robi właśnie takie challenge trzydziestodniowe i no z racji tego, że ten marzec już jesteśmy już tam gdzieś po początku, więc nie chciałam teraz Wam mówić o tym wyzwaniu jogowym, ale może od kwietnia dajcie znać, czy chcielibyście właśnie takie wyzwanie jogowe zrobić. Druga rzecz to jest śniadanie przeciwzapalne, dwadzieścia pięć do trzydziestu gramów białka. I ja już Wam pokazywałam takie śniadanie, ostatnio po prostu mam fazę na to śniadanie, właśnie w poprzednim vlogu. I powiem Wam, że ogólnie dieta przeciwzapalna jest super w takim kontekście, jeżeli właśnie chorujecie na takie choroby autoimmunologiczne. I ja na przykład właśnie przez to, że choruję na Hashimoto i mam bardzo często problemy właśnie z wpadaniem w niedoczynność, to yy, taka dieta przeciwzapalna to jest coś super. Zwłaszcza właśnie jeżeli macie takie choroby przewlekłe i, no i chorujecie po prostu i przyjmujecie leki i tak dalej, to dieta przeciwzapalna jest super wsparciem. Teraz chciałabym po prostu sama próbować komponować posiłki, które właśnie zawierają dużo takich przeciwzapalnych składników, czyli wiecie, orzechy, pestki, zdrowe tłuszcze i tak dalej. I ja cały czas to gdzieś wprowadzałam do swojej diety, ale to nie było, wiecie, takie regularne, że ja tak o to dbałam, że chciałam, żeby to było tak, in, ym, że tak świadomie to wybierałam po prostu do każdego posiłku. Czasem po prostu o tym zapomniałam i jakoś tak nie przykładałam do tego większej wagi. I chciałabym się po prostu na tym skupić, żeby te moje posiłki były przeciwzapalne docelowo. Natomiast w tym momencie skupiam się głównie na jednej rzeczy, czyli na śniadaniach, dlatego że z tym miałam bardzo duży problem. I zależy mi właśnie na tym, żeby śnia- moje śniadanie miało bardzo dużo białka i żeby było właśnie e, bogate w te takie składniki przeciwzapalne. Więc na razie nie mówię sobie o tym, że cała moja dieta musi być w taki sposób, ale chcę się skupić na jednej rzeczy po kolei i na ten moment wybrałam sobie śniadania. No i ostatnia rzecz na liście tych moich priorytetów to jest praca nad lepszą organizacją dnia. To jest, powiem Wam, trudna rzecz, dlatego że ja przez to, że mam e, pracę z domu e, i ona nie jest, wiecie, taka e, jak kiedyś pracowałam, że musiałam być dosłownie przyklejona do komputera od dziewiątej do siedemnastej, tylko ja sobie mogę ten czas pracy zorganizować na jakieś bloki na przykład czasowe i w międzyczasie coś zrobić albo gdzieś wyjść i tak dalej. Mam bardzo dużą elastyczność tej pracy. To to sprawiło, że mi się totalnie po prostu rozjechał cały dzień i mam problem z tym, żeby naprawdę się dobrze zorganizować i e, zrobić na przykład rzeczy, które są dla mnie najważniejsze na samym początku, tylko ten dzień mam, wiecie, taki trochę rozproszony, trochę zrobię coś ważnego, później nie, znowu coś ważnego i później znowu coś tam się rozproszę i zrobię, nie wiem, jakieś pranie i tak dalej. Mm, trochę mi to zaczęło przeszkadzać już.
bo widzę, że po prostu nie wykorzystuję tego dnia e, tak dobrze, jak mogłabym go wykorzystać, więc na pewno ten miesiąc chciałabym przeznaczyć po prostu na lepszą organizację dnia. E, I mam nadzieję, że mi się to e, uda. No i mam jeszcze takie dodatkowe rzeczy, które tutaj mam e, na tej swojej liście. Zapisałam sobie poranki i wieczory bez telefonu. Ja już staram się praktykować poranki bez telefonu i wieczory bez telefonu, ale wiecie, czasem mi się zdarzy sięgnąć po telefon, niekoniecznie po social media i tak dalej, ale na przykład, nie wiem, sprawdzić, co się dzieje na YouTube, czy mam jakiś nowy komentarz, albo sprawdzić maila właśnie w tym czasie bez telefonu. Chciałabym po prostu nie sięgać po ten telefon, chciałabym go odłożyć z samego rana, właśnie nie sięgać po niego w ogóle, nie wiem, do godziny dziesiątej, jedenastej. Chciałabym tego naprawdę pilnować i będę pewnie sobie to wpisywać przez kolejne miesiące, dlatego że wyrobienie tego nawyku jest cholernie trudne. To jest chyba najtrudniejszy nawyk, który próbuję wyrobić i kończę ciągle w tym samym miejscu. Ten telefon po prostu przeraża mnie. Przeraża mnie to, że to jest tak trudne. Kolejna rzecz to jest codzienne wieczorne czytanie. Nie mówię sobie o tym, że będę czytała też rano, dlatego że rano różnie, ale bardzo lubię tą swoją wieczorną rutynę, gdzie po prostu zaszywam się z książką i sprawia mi to ogromną przyjemność i też dużo lepiej śpię, więc wieczorne czytanie codzienne. Dalej mam codzienne pisanie dziennika i to już też tak naprawdę robię, ale chciałabym po prostu robić to bardziej tak intencjonalnie, żeby sięgać po ten dziennik nie tak, wiecie, raz sięgnę, raz nie sięgnę, tylko chciałabym naprawdę robić sobie taką rutynę codziennego pisania, opisywania swoich dni, opisywania tego, co mi siedzi w głowie i tak dalej. Więc wpisałam sobie codzienne pisanie dziennika, żeby po prostu sobie ten nawyk utrwalać. Dalej mam codzienne spacery i bieganie. Z racji tego, że chciałabym zrobić właśnie ten, tą codzienną jogę, to do tej jogi na ten moment chcę na chwilę sobie odpuścić treningi siłowe i przerzucić się właśnie na bieganie albo na spacery. Chciałabym też niesamowicie wrócić na, do jazdy rowerem, ale wydaje mi się, że w marcu jeszcze może być troszeczkę chłodno, ale już czekam, po prostu czekam, bo nie mogę się doczekać. Jeśli chodzi o kolejny punkt, to jest stworzyć lepszą rutynę nauki angielskiego. To jest to, co Wam mówiłam wcześniej, że o ile chodzę na te lekcje i naprawdę wyciskam z nich tyle, ile się da i robię te, le, robię te ćwiczenia, które tam dostaję i tak dalej. Wszystko super, ale chciałabym sobie wyrobić właśnie tą codzienną rutynę i z tym mam jeszcze troszeczkę problem i tutaj będę chciała sobie właśnie chyba w tym miesiącu poświęcić czas na to, żeby sobie tą rutynę po prostu stworzyć. Kolejny punkt to jest dokończyć kurs. Tak zagadkowo trochę mówię, ale mm, kupiłam sobie po prostu dwa czy trzy miesiące taki kurs od jednej z mm, dziewczyn w internecie i zaczęłam go robić, a później jakoś porzuciłam i chciałabym po prostu w tym miesiącu go dokończyć, dlatego że on jest bardzo taki przyjemny, rozwijający i chciałabym po prostu poświęcić ten czas na trochę inwestycje w siebie, dlatego że właśnie takie kursy rozwojowe i tak dalej to jest cały czas inwestycja w siebie i chciałabym w tym miesiącu to zrobić, bo czuję, że to jest dobry moment na to, żeby go dokończyć. No i ostatni punkt to jest więcej filmów na YouTube. Nie napisałam ile, dlatego że nie wiem, jak to będzie w tym marcu. Chciałabym po prostu spróbować, może tak bardziej właśnie intuicyjnie wrzucać te filmy, może niekoniecznie w jakiś konkretny dzień, bo widzę, że mnie to bardzo blokuje, jak zadeklaruję się, że na przykład film będzie zawsze w niedzielę, to, to w pewien sposób jakoś tak powoduje, że ja się czuję przyblokowana. Nie wiem czemu, mimo że mam na nagranie tego filmu cały tydzień, to w momencie, kiedy na przykład właśnie zaczęłam ostatnio wrzucać sobie te filmy w piątki, dlatego że po prostu tak czułam. Miałam już film, wrzuciłam, spoko. Teraz oglądacie ten film we wtorek albo w środę, nie wiem dokładnie, kiedy mi się go uda wrzucić, bo nagrałam, czułam, że dam radę zmontować, po prostu jak mam zmontowany, to wrzucam. I tak chyba właśnie y, czuję, że na ten moment chciałabym prowadzić ten kanał tak bardziej intuicyjnie, że nie zamykać się, wiecie, w takie ramy, że film będzie we wtorek i w niedzielę. Nie, chciałabym po prostu bardziej tak robić, jak czuję i mam wrażenie, że na ten moment to jest mi po prostu potrzebne. I wiem, że to może ucierpieć, jeśli chodzi o jakieś, wiecie, algorytmy i tak dalej. Totalnie w ogóle mnie to nie interesuje. Ja chcę robić ten kanał w zgodzie ze sobą, a nie pod to, żeby algorytm mnie gdzieś tam, wiecie, promował, czy jakkolwiek to brzmi. Po prostu chcę robić tak, jak czuję. I czuję w tym momencie, że właśnie chcę wrzucić trochę więcej filmów w tym marcu, ale właśnie nie do końca jakby wiem, kiedy dokładnie. Jakby taki jest pomysł na ten, na ten punkt, jeśli chodzi o te moje cele. No i zostawiłam sobie jeszcze tutaj na koniec trochę przyjemności, dlatego że w tym miesiącu trochę tych przyjemności e, chciałabym sobie właśnie zapewnić. Przez to, że ten miesiąc będzie taki spokojny, bardziej właśnie na jogę, na czytanie, na medytację, na spacery, to chciałabym właśnie też sobie uprzyjemnić ten miesiąc jeszcze czymś dodatkowo. Powiem Wam, że wydaje mi się, że chyba sobie wezmę taki jeden dzień wolny w pracy w środku tygodnia i zrobię sobie totalnie po prostu dzień przyjemności. Pójdę sobie do kina, pójdę sobie na spacer, pójdę sobie do kawiarni i mam ochotę po prostu na taki jeden dzień totalnego, totalnego rozpieszczenia siebie. Więc mam właśnie tutaj w tej liście swojej przyjemności solo date, mam nową kawiarnię do przetestowania, mam nową restaurację, mam kino ze swoim chłopakiem wpisane. Chcę też właśnie pójść na ten masaż, który odłożyłam z lutego. No i mam jeszcze dodatkowo wyjazd do domu rodzinnego, dlatego że chciałabym po prostu odwiedzić dom rodzinny, bo dawno po prostu nie byłam i czuję jakąś taką potrzebę, żeby pojechać tam chociaż na parę dni. I ostatni punkt to są spotkania z nowymi osobami. Zapisałam to sobie, bo to jest coś, co chciałabym w tym miesiącu po prostu zrobić, dlatego że poznałam dwie nowe osoby, I chciałabym się po prostu z nimi poznać osobiście. Więc takie cele na ten marzec. Powiem Wam, że taka jestem mocno podekscytowana tym miesiącem, bo czuję, że on po prostu będzie lepszy niż te poprzednie i że on w końcu będzie takim powiewem świeżości. I uwielbiam po prostu ten czas w roku, gdzie wszystko się tak budzi do życia, gdzie wszystko zaczyna kwitnąć, gdzie już jest, wiecie, ciągle prawie jasno, gdzie to słońce jest coraz częściej. Dajcie koniecznie znać, co Wy sobie planujecie w tym marcu. Jestem bardzo ciekawa i um, jeżeli się chcecie ze mną tym podzielić, to super. To zostawcie właśnie komentarz i dajcie znać, co macie w planach do zrobienia. Ja się z Wami żegnam i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym za parę dni. Pa!